Dzisiaj mamy przyjemność wykonywać dwie operacje laparoskopowe jelita grubego w Szpitalu Kopernika w Łodzi. Dotyczy to szkolenia chirurgów w ramach idei Lap-Co, czyli wdrożenia systemu szkoleniowego brytyjskiego, który został wprowadzony przed trzema laty do Polski po to, aby zwiększyć implementację zabiegów laparoskopowych w zakresie chirurgii kolorektalnej. Brytyjczycy mieli ten sam problem, że w roku dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym zaledwie kilkanaście procent było wykonywanych technikami miło-, małoinwazyjnymi operacji laparoskopowych. No i stworzyli taki system edukacyjny, który został uznany za jeden z najlepszych systemów edukacyjnych w chirurgii w ostatnich dwudziestu latach. I my jako Towarzystwo Chirurgów Polskich, Polskie Towarzystwo Chirurgii Onkologicznej zwró-, zwróciliśmy się do nich, aby nam pozwolili implementować ten system do Polski. I właśnie miałem przyjemność przez rok opiekować się dwoma, e, chirurgami z Łodzi, z Szpitala Kopernika, z którymi w-, najpierw wykonywaliśmy operacje pod moim nadzorem, wykonywali operacje na zwierzętach i potem sukcesywnie przyjeżdżali do mojego ośrodka, do Centrum Onkologii w Bydgoszczy, gdzie uczestniczyli w zabiegach wykonywanych przeze mnie i przez mój zespół. Następnie operowali u siebie, ja przyjeżdżałem do Łodzi, oceniałem ich postęp. I to po roku dzisiaj spotykamy się, e, po raz kolejny, już to jest nasze dziewiąte spotkanie. No i wykonują koledzy dwa zabiegi w zakresie chirurgii kolorektalnej, usunięcia guza górnej odbytnicy i za chwilę również usunięcie guza esicy. No i widzę, że są właściwie już w tej chwili przygotowani i będą gotowi do certyfikacji w aspekcie tego szkolenia Lap-Co. No i myślę, że łódzki ośrodek, gdzie jest sprzyjająca atmosfera i pana, e, ordynatora oddziału i dyrekcji szpitala, i myślę, że tu powstanie największy ośrodek chirurgii kolorektalnej i w aspekcie oczywiście laparoskopii, a pacjenci dzisiaj tego od ośrodka oczekują i chory nie będzie za chwilę chciał się w ogóle operować w ośrodku, który nie operuje tego technikami małoinwazyjnymi. I myślę, że, e, ośrodek właśnie szpitala w Łodzi Kopernika jest na najlepszej drodze, aby pozyskać kolejnych, kolejnych pacjentów. Kolejnym etapem będzie na pewno zakup Da Vinci, bo robotyka to jest też chirurgia małoinwazyjna, ale myślę, że to w najbliższej przyszłości. Na dzień dzisiejszy szkolenie odbyło się, że tak powiem, prawidłowo i dzisiaj z przyjemnością oglądam operujących lekarzy z Łodzi.